Witajcie w 2025 roku. W dzisiejszym odcinku chciałbym poopowiadać Wam o tym, jakie moim zdaniem radioamatorskie transceivery warto kupić właśnie w 2025 roku. Wybrałem tu jedynie urządzenia, które są wciąż produkowane i obecne w dystrybucji i wybierałem raczej urządzenia z niskiej półki cenowej, może zahaczające trochę o średnią, po to, żeby były one osiągalne dla jak największej grupy odbiorców, użytkowników. Jeżeli jesteście ciekawi mojego zestawienia, zapraszam do oglądania. Pierwsza grupa urządzeń, o których chciałbym dzisiaj opowiedzieć, to będą radiotelefony ręczne. I będą to radiotelefony dwuzakresowe na dwójkę i siedemdziesiątkę. I najważniejsze jest to, że będą to radiotelefony analogowo-cyfrowe, bo uważam, że obecnie tylko takie radiotelefony mają sens. Zarówno w domenie cyfrowej DMR, jak i w domenie cyfrowej C4FM. Nie warto kupować urządzeń, które są tylko stricte analogowe już w dzisiejszych czasach. I przedział cenowy, jaki sobie tutaj ustaliłem, to jest około 300 zł początek do 1000 zł taka już topka. Oto kilka modeli, na które warto zwrócić uwagę. Na początek urządzenie z Dalekiego Wschodu, jakby inaczej. To najtańszy model, mianowicie Baofeng DM1701. To jest dwuzakresowe radio z modulacją FM i DMR. Moc maksymalna to 5 W i co jest ważne, w tym urządzeniu można zainstalować oprogramowanie OpenGD 7.7, a jest to dość istotne, przynajmniej z mojego punktu widzenia. Jest to idealne radio na początek przygody radioamatorskiej, jeśli chodzi o cenę. Ponieważ ceny zaczynają się na popularnym azjatyckim portalu już od, uwaga, 230 zł wraz z przesyłką. Jedziemy dalej. Następne urządzenie to Retevis RT3S lub jego siostrzany czy bliźniaczy model TYT MD UV380. To również dwuzakresowe radio FM i DMR o mocy 5 W, w którym można zainstalować oprogramowanie OpenGD. I słuchajcie, to jest radio, którego największy atut to wbudowany APRS, albo inaczej, moduł GPS, który można uruchomić dzięki któremu można uruchomić APRS, ponieważ OpenGD 7.7 właśnie wspiera takie rozwiązanie i w bardzo łatwy sposób takie radio może stać się trackerem APRS-owym. I ceny na popularnym azjatyckim portalu zaczynają się już od około 400, 400 kilku złotych z wysyłką. Natomiast mnie się udało takie radio kupić w cenie poniżej 400 zł, bo w okolicach 380 zł, ale było to latem i była to jakaś promocja, więc trzeba po prostu szukać. Kolejne radio, o którym chciałbym powiedzieć, to jest radio TYT MD 390. Jeżeli chodzi o software i hardware w środku, no to jest to radio praktycznie siostrzane z Retevisem RT3S. Natomiast to, co odróżnia to radio, to jest wodoszczelność i jest tutaj ustalona na IP68, jeżeli się nie mylę. Czyli jeśli wpadnie gdzieś tam w kałużę, czy nawet do jakiegoś większego zbiornika, to nie powinno się nic mu wydarzyć. Oczywiście nie można go używać pod wodą. I ceny są troszeczkę większe, bo oscylują w okolicach 500 zł mniej więcej. Ale słuchajcie, też widziałem promocję, gdzie można się do takiego urządzenia dobrać już nawet w kwocie w okolicach 400 zł. Osobiście najbardziej polecam właśnie to urządzenie. Wodoodporne, OpenGD 7.7, naprawdę fajna, fajna rzecz. Świetna sprawa do zabawy nie tylko na początek, ale już jak i takie radio ręczne do codziennego użytku. Następne urządzenie, które polecałbym jako radio ręczne, to najbardziej zaawansowany i najdroższy model, mianowicie radio firmy Anytone, oznaczone symbolem 878. Jest to dwuzakresowe radio w nadawaniu, ponieważ w odbiorze ma wiele więcej zakresów. Oczywiście wspiera FM i DMR oraz również modulację AM, jeśli chodzi o odbiór stacji lotniczych. Umożliwia korzystanie z modułu GPS, ma wbudowany Bluetooth, jest bardzo dobrze wykonane. Miałem go w ręku wielokrotnie, ponieważ koledzy tutaj w okolicy mają to radio i naprawdę wykonanie nie odbiega od o wiele droższych sprzętów konkurencji. Niestety nie zainstalujemy tutaj oprogramowania OpenGD 7.7 i w moim mniemaniu jest to troszeczkę problematyczne, ponieważ ja bardzo lubię OpenGD 7.7, ale to oprogramowanie, które jest dostarczane z Anytonem, jest jak najbardziej akceptowalne. Da się go używać i można w zabawie radioamatorskiej spokojnie je przeżyć. Ceny w Polsce oscylują w okolicach 1000-1100 zł za urządzenie. Natomiast w jednym z niemieckich sklepów jakiś czas temu udało mi się znaleźć ofertę za 200, około 220 euro, co jest troszeczkę tańszym rozwiązaniem, ale przesyłka, gwarancja, więc chyba ostatecznie warto kupić u polskiego dystrybutora. Ok, lecimy do następnego radia. Ok, teraz przechodzimy do następnego urządzenia, czyli Yaesu FT70DE. To jest jedyne w tym zestawieniu radio ręczne z kraju kwitnącej wiśni. Jest to dwuzakresowy radiotelefon zapewniający zarówno łączność konwencjonalną w trybie FM, ale również w trybie cyfrowym C4FM. Posiada tradycyjnie nadajnik o mocy 5 W. Jakość wykonania no, jest fantastyczna, jest taka, jaka powinna być jakość wykonania. I jest to jedyne w tym zestawieniu radio dostępne z wyświetlaczem monochromatycznym, ponieważ poprzednie modele wszystkie są wyposażone w wyświetlacz kolorowy. Cena tego radia u polskiego dystrybutora, u polskich dystrybutorów waha się mniej więcej 900 do 1000, 1100 zł. Więc no, jest porównywalne z urządzeniem Anytone 878, które też mniej więcej oscyluje w tych przedziałach cenowych. Podsumowując te nasze radia ręczne, to wszystkie prezentowane przeze mnie urządzenia mieszczą się mniej więcej w przedziale od 300 do 1000 zł, co czyni je naprawdę świetnym rozwiązaniem na początek zabawy radioamatorskiej. Teraz przechodzimy do kolejnej kategorii, mianowicie radia mobilowe. Transceivery samochodowe, albo inaczej mówiąc mobilowe, to urządzenia, które dają troszeczkę większą moc użytkownikowi. Są oczywiście większe, posiadają osobny mikrofon i tutaj przedział cenowy jest też trochę większy. Wybrałem urządzenia, które zaczynają się od około 1000 zł plus minus i kończą się na 2000 zł. Ok, moją listę w tym segmencie urządzeń otwiera Yaesu FTM 200. To jest niezawodna opcja renomowanej firmy. Obsługuje pasma dwumetrowe oraz pasmo dwumetrowe oraz pasmo 70 cm. Umożliwia nam nadawanie i pracę w modulacji FM analogowej oraz w modulacji cyfrowej C4FM. 50 W mocy, kompaktowa konstrukcja, mały czytelny wyświetlacz kolorowy, świetnie znajdzie zastosowanie nie tylko w samochodzie, ale na wielu biurkach również w domu. 50 W mocy do dyspozycji, świetna jakość wykonania i to wszystko za zaledwie 1700 zł. Mniej więcej tak wyglądają ceny u polskich dystrybutorów.
Jeżeli oczekujesz od radia troszeczkę więcej, to w kwocie około 2000 zł możesz pokusić się o radio również firmy Yaesu, wyższy model, tym razem FTM 300. To jest większy braciszek, starszy braciszek FTM 200. Również dwa pasma, również analog oraz cyfra. 50 W mocy, świetna jakość wykonania, ale to radio posiada wbudowany system Bluetooth do komunikacji albo z mikrofonem, albo z mikrofonogłośnikiem oraz posiada dwa niezależne odbiorniki, a to jest naprawdę bardzo duży atut. No, 2000 zł. Ok. Przechodzimy do następnego radia. Kolejne urządzenie w moim zestawieniu to radio firmy TYT oznaczone symbolem MD9600. Jest to radio budżetowe, ponieważ cena to około 1300-1200 zł u chińskich dostawców. Dysponuje mocą wyjściową 50 W i przede wszystkim obsługuje oprogramowanie OpenGD 7.7. Radio umożliwia nam pracę zarówno w trybie analogowym FM oraz w trybie cyfrowym DMR i posiada wbudowany moduł GPS, co umożliwia nam zabawę również w postaci trackera. Natomiast on w oprogramowanie OpenGD 7.7 nie umożliwia dekodowanie przychodzących ramek APRS-owych. To radio ma świetny, czytelny, ale monochromatyczny wyświetlacz, który będzie też atutem dla wielu użytkowników. Naprawdę polecam to radio, chociaż niektórzy narzekają na jakość sygnału audio, ale można to przełknąć, ponieważ w tej kwocie naprawdę nie ma nic lepszego po tych parametrach. Ok, a teraz przyszedł czas na ostatni model naszego zestawienia w tej kategorii, czyli będzie to najbardziej zaawansowany i rozbudowany transceiver, mianowicie radio firmy Anytone oznaczone symbolem 578. To jest chińskie radio, dwuzakresowe w nadawaniu i podobnie jak jego wersja ręczna, czyli 878, wielozakresowe, jeśli chodzi o odbiór stacji. Radio analogowo-cyfrowe, czyli mamy tutaj do czynienia z modulacją FM oraz systemem DMR. Moc nadajnika to 50 W i to radio umożliwia korzystanie z dwóch niezależnych odbiorników jednocześnie w dowolnie wybranych trybach. DMR, dwójka, 70, FM, naprawdę możemy tutaj dowolnie na obydwu VFO działać, jeżeli chodzi o odbiór.
z wbudowanym modułem Bluetooth. Do tego obsługuje pasmo lotnicze i naprawdę dobrej jakości odbiornik AM posiada do nasłuchu tych pasm lotniczych. No jest to w tej chwili chyba jedno z najlepszych urządzeń tego typu, jeżeli chodzi o radio DMR-owe. No, na rynek radioamatorski, bo nie wspominam tutaj o takich urządzeniach jak Motorola na przykład, które służą przede wszystkim do pracy profesjonalnej. Małym mankamentem może być to, że radio nie obsługuje oprogramowania OpenGD 7.7, którego, tak jak mówiłem, już jestem fanem, ale naprawdę to oprogramowanie dostarczane przez producenta również jest jak najbardziej przyjazne radioamatorom i nie trzeba się tutaj wcale wzbraniać przed tym urządzeniem tylko ze względu na oprogramowanie. Tak by wyglądała ta kategoria sprzętu mobilowego. Oczywiście, tak jak powiedziałem, tutaj na rynku jest więcej urządzeń, natomiast ja wybieram tylko te, które są systemowo analogowe lub DMR-owe, no i mieszczą się w założonym budżecie. Przechodzimy do następnej kategorii. Jak się już pewnie domyślacie, tutaj będą radia KF-owe. Zapraszam. Radia w tej kategorii otwiera urządzenie z Dalekiego Wschodu, mianowicie Xiegu G90. Jest to radiotelefon amatorski o mocy maksymalnej 20 W, wykonany w technice SDR-owej z wbudowaną automatyczną skrzynką antenową, kolorowym wyświetlaczem, możliwością obejrzenia pasma na tak zwanym wodospadzie. Zakresem swoim pokrywa pasma radioamatorskie i jest bardzo kompaktowe, jeżeli chodzi o jego wielkość. I w cenie około 2000 zł naprawdę nie ma nic lepszego, żeby wejść w świat KF-u. Cena 2000 to jest taka regularna cena mniej więcej, natomiast w promocji udało mi się znaleźć gdzieś to radio już w cenie w okolicach 1700 zł, 1700, 1800 i uwaga, wysyłane do nas z magazynów z terenu Unii Europejskiej, czyli bardzo szybko otrzymujemy radio do domu. Kolejny model w tym zestawieniu to ultra przenośne radio KF-owe o nazwie Xiegu również z oznaczeniem X6100. To jest urządzenie, które pokrywa pasma radioamatorskie we wszystkich trybach FM, SSB, ma tam możliwość również dekodowania danych cyfrowych. Maksymalna moc jego nadawania to jest 10 W.
z podłączonym zewnętrznym źródłem zasilania, natomiast pracując na baterii wewnętrznej to jest 5 W mocy. Radio jest wyposażone w dotykowy ekran o przekątnej 4 cali i w rozdzielczości 800 na 480 pikseli. Ma wbudowany tuner antenowy, ma wbudowany port USB-C, wbudowaną kartę dźwiękową, no TCXO o wysokiej stabilności, no ma to wszystko, co radio KF-owe mieć powinno. Dodatkowo to wszystko zamknięte w małej, kompaktowej obudowie. Można wziąć to radio do plecaka i śmiało aktywować jakieś łączności właśnie z terenów gdzieś poza domem. Naprawdę fajne radio, jest to taka alternatywa dla o wiele droższych urządzeń, które są również dostępne firm na przykład icom. Cena tego radia, no nie najniższa, ale za cenę około 3000 zł naprawdę otrzymujemy radio, które ma praktycznie wszystko. Realizowane to wszystko jest w oparciu o technikę SDR. Naprawdę niewiele więcej potrzeba, jeżeli chodzi o radio KF-owe. No może z wyjątkiem tej troszeczkę małej mocy, ale zawsze możemy posilić się zewnętrznym wzmacniaczem, jeżeli będzie taka potrzeba. Kolejne radio to jest rozwinięcie tego poprzedniego modelu X6100, mianowicie oznaczone jest cyferką X6200. Zakres częstotliwości jest podobny. Dodatkowo radio jest wyposażone w możliwość odbioru pasm lotniczych w AM-ie oraz szerokopasmowy odbiornik FM. Maksymalna moc wyjściowa tego radia na zewnętrznym zasilaczu to jest około 8 watów. Co odróżnia to radio, jest troszeczkę bardziej przemyślane, obudowa jest troszeczkę inaczej wykonana, również obsługa jest trochę inna. Natomiast to radio nie ma wbudowanej baterii, tylko bateria tego urządzenia jest demontowalna. Jest jako akcesorium, które możemy podłączać lub odłączać. Radio jest troszeczkę większe od radia X6100, no i troszeczkę droższe. Natomiast w tym radiu, z tego co podają producenci, są użyte najnowsze dostępne technologie właśnie SDR. Myślę, że w cenie około 4000 zł to jest świetny wybór na wyprawowe radio QRP. W naszym zestawieniu nie może zabraknąć również tego kultowego urządzenia, mianowicie icom 7300. Jest to jeden z najbardziej popularnych transceiverów amatorskich na rynku, znany doskonałej jakości odbioru i nadawania oraz wykorzystujący najnowsze technologie SDR. To jest ikoniczne radio z doskonałym odbiornikiem, z ekranem dotykowym, idealne na SSB i do używania wraz z różnymi emisjami cyfrowymi.
Jest to chyba pierwsze na rynku 100-watowe radio wyposażone w odbiornik SDR-owy. Mogę się mylić, ale wydaje mi się, że firma icom jako pierwsza wprowadziła takie radio na rynek. Oczywiście ma wszystko, co potrzeba. Filtry, dotykowy wyświetlacz, interfejs USB. No, fantastyczne urządzenie. I w tej chwili cena tego sprzętu to jest około 5,5 tysiąca złotych plus minus. Także naprawdę fajne urządzenie. Chociaż niektórzy użytkownicy narzekają na to, że odbiornik nie jest najlepszy, ale to jest urządzenie naprawdę przewyższające wiele urządzeń starszych konstrukcji i naprawdę, jeżeli kupisz to urządzenie i chcesz go używać po prostu tak jak rekreacyjnie, powiedzmy hobbystycznie, na pewno nie będziesz zawiedziony. Odpowiedzią firmy Yaesu na urządzenie ICOMa był model Yaesu FT710. To świetny sprzęt, nowoczesne urządzenie, wyposażone również w wyświetlacz dotykowy, rozbudowany system wizualizacji pasma, wbudowaną skrzynkę antenową, 100 W mocy, w pełni SDR-owe urządzenie firmy Yaesu i uwaga, pokrywające pasma krótkofalarskie z zakresu od 160 metrów do 4 metrów. Tak, 70 MHz jest dostępne w tym właśnie urządzeniu. Występuje w dwóch wersjach, w wersji Field bez dedykowanego głośnika. Wtedy jego cena waha się około 5000, 5100 zł, albo w wersji tak zwanej AESS, czyli z dedykowanym głośnikiem, który zresztą robi świetną robotę. I to wtedy kwota wzrasta do około 5,5 tysiąca złotych, ale pamiętajmy, że firma Yaesu oferuje tak zwany cashback w kwocie chyba bodajże 100 euro, więc to radio de facto jest troszeczkę tańsze niż na półce sklepowej. Kolejne urządzenie warte polecenia w roku 2025 to kompaktowe radio, również od firmy Yaesu, oznaczone jako FT891. To jest radio, które sprawdzi się zarówno w domu, na biurku, jak i doskonałe w terenie, bo jest bardzo niewielkich rozmiarów, jest wielkości dużego CB radia. Dysponuje mocą 100 W mocy. Dysponuje mocą 100 W mocy? Tak. Dysponuje mocą 100 W. Ma świetne DSP, bardzo przyzwoity odbiornik, czytelny wyświetlacz monochromatyczny. Niektórzy narzekają na jego obsługę, na kłopoty z płynnością tej obsługi, no ale radio jest bardzo kompaktowych rozmiarów, wszystko jest tam upchnięte, ale jest to na pewno świetne radio, niezawodne na wyjazdach, jeżeli chcemy dysponować pełną mocą 100 watów na pasmach KF. I niewątpliwym atutem tego urządzenia jest jego cena, która oscyluje w okolicach 3,5-3 tysięcy złotych w sklepie. No to jest naprawdę świetny stosunek, jeśli chodzi o jakość cena. Za niewiele ponad 3000 złotych mamy markowe radio dysponujące pełną mocą, pełnym zakresem pasma KF-owego. Warto rozważyć taki zakup. Ostatnia kategoria będzie wyjątkowa. Chciałbym tutaj powiedzieć o urządzeniach, które obsługują zarówno pasma KF, jak i UKF. I w tej chwili na rynku mamy tak naprawdę dwa takie dostępne urządzenia, z tym, że jedno z nich już będzie wycofywane z produkcji, ale jeszcze w sklepach jest dostępne. Pierwsze tego typu urządzenie, o którym chciałbym powiedzieć, to Yaesu FT991A. To jest urządzenie, które obsługuje wszystkie pasma, co czyni go wszechstronnym urządzeniem do komunikacji na różnych częstotliwościach. Jest to idealne rozwiązanie dla osób, które potrzebują jednego radia do wielu zastosowań. Dzięki zaawansowanej technologii cyfrowej DSP można oczekiwać naprawdę bardzo dobrej jakości odbioru, nawet w trudnych warunkach. Ma dość intuicyjny wyświetlacz i interfejs na wyświetlaczu LCD kolorowym, dotykowym, który ułatwia całą konfigurację i sterowanie radiem, monitorowanie parametrów. Oprócz tego wbudowany interfejs USB CAT z kartą dźwiękową, automatyczny tuner antenowy, który tutaj w tym wypadku nie jest najlepszej jakości, ale naprawdę radio jest niewielkich rozmiarów, więc no nie ma tutaj też za dużo czego oczekiwać. 100 W mocy na paśmie KF-owym, do 50 W mocy na paśmie UKF-owym i jako jedyne radio umożliwia pracę emisjami cyfrowymi C4FM na paśmie KF. Jego cena trochę przekracza założony budżet, bo to jest około 6200 zł w tej chwili, 6300 nawet, ale pamiętajcie, że Yaesu oferuje system cashback, gdzie możemy odzyskać 100 euro, a wtedy cena tego radia realnie spada poniżej 6000 zł. Jest to naprawdę fajne rozwiązanie dla osób, które, tak jak mówiłem, potrzebują taki shack in the box, wszystko w jednym urządzeniu. Kolejnym urządzeniem również All Mode, All Band to jest urządzenie, które wyszło już z produkcji, ale ciągle jeszcze jest dostępne w sprzedaży, czyli ICOM oznaczony numerem IC7100. Jest to fajne radio, 100-watowe, zarówno oferuje KF, jak i UKF. Też rozwiązanie podobne jak do 991A, z tym, że to urządzenie jest złożone jakby z dwóch urządzeń. Jedno służy do nadawania, drugie służy do sterowania, czyli można powiedzieć, że panel urządzenia jest jakby osobnym urządzeniem, wyposażonym w wyświetlacz dotykowy monochromatyczny. Natomiast dla niektórych będzie to zaleta, dla niektórych będzie to wada. Dla mnie jest to wada, więc ja zawsze tego ICOMa jakby nie brałem pod uwagę. Natomiast jest to na pewno bardzo dobre urządzenie. Wielu krótkofalowców chwali sobie ten sprzęt. No i jak to ICOM, nie ma lipy tutaj. To jest na pewno bardzo dobrej jakości urządzenie, które jeszcze jest dostępne w sprzedaży, ale podejrzewam, że zapasy będą się powoli wyczerpywać. Cena ICOMa również przekracza nieco nasz budżet, bo waha się w okolicach 6100 zł za urządzenie, ale myślę, że to jest tak niewielka różnica, że warto było też wspomnieć o tym radiu dla osób, które są fanami marki ICOM i szukają czegoś, co, tak jak mówiłem przed chwilą, shack in the box, wszystko w jednym urządzeniu, a w zasadzie w dwóch. Słuchajcie, na koniec naszego zestawienia chciałbym jeszcze wspomnieć o pewnej nowości, która pojawiła się na horyzoncie. To jest nowość od firmy Yaesu, oznaczony model jako FTX-1F. Ma to być urządzenie QRP. Ma się pojawić na początku, w pierwszym kwartale roku 2025. I tak jak opisuje producent, jest to wszechstronne radioamatorskie urządzenie, które łączy wysoką jakość dźwięku, kompaktowe wymiary i zaawansowane funkcje. Umożliwia pracę w pasmach KF-owych, ale również UKF-owych, wszystkimi modami, wszystkimi trybami, również modem cyfrowym C4FM. Ma wbudowany GPS, funkcję APRS, duży wyświetlacz czytelny, wizualizowany podobnie jak podejrzewam urządzenie FT710. Dodatkowo dwa niezależne odbiorniki, czyli no, byłoby to idealne urządzenie do zastosowań wszelkiego rodzaju, ale urządzenie QRP, czyli jego moc będzie prawdopodobnie oscylować gdzieś w okolicach 10 watów. Nie znam wszystkich jeszcze szczegółów, jeśli chodzi o to radio. No i cena, nie znamy przede wszystkim ceny, a podejrzewam, że to urządzenie będzie niestety droższe niż 6000 zł, które założyliśmy, ale warto o tym radiu wspomnieć, ponieważ naprawdę ono może zamieszać na rynku urządzeń przenośnych QRP, jeżeli chodzi o modele firmy ICOM, takie jak na przykład IC705, to będzie prawdopodobnie bezpośredni konkurent tego urządzenia, a ICOM jest o wiele, wiele droższy i podejrzewam, że Yaesu tutaj zawalczy nie tylko jakością i funkcjonalnością, ale również ceną.
Więc warto obserwować rynek. Słuchajcie, to było już ostatnie radio, jeżeli chodzi o mój przegląd urządzeń dostępnych w sprzedaży w 2025 roku. Mam nadzieję, że troszeczkę pomógł Wam się zorientować w dostępnych opcjach, w założonym budżecie. Jak widzicie, na każdą kieszeń znajdzie się jakieś ciekawe urządzenie. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące wyżej wymienionych modeli, piszcie w komentarzach, komentujcie, zapraszam do dyskusji. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Życzę jeszcze raz wszystkiego dobrego w nadchodzącym 2025 roku. Oby nie był gorszy niż ten, który minął wczoraj. I słuchajcie, pamiętajcie, że w 2025 roku również bawimy się radiem. 73. Do usłyszenia.